Mechaniczna wizja człowieka, ta, która zakłada, że jesteśmy maszyną, ma trochę lat, ale też ma dużo takich aspektów, które dziś dla mnie są bardzo fascynujące, bo niektóre z nich przetrwały. Na przykład takie wyobrażenie, że każdy z naszych kroków pociąga za sobą następny. To znaczy, jeżeli ja coś robię, następny krok jest wynikiem poprzedniego i następny wszystkich poprzednich. Takie wyobrażenie pozwala nam opanować taki chaos, który powstaje, kiedy robimy rzeczy. Mamy taką łatwość w tym, żeby powiedzieć, że to, co jest teraz, wyniknęło z tego, co było wcześniej. I o tyle, o ile daje nam to takie poczucie kontroli, to jednocześnie odbiera nam to zrozumienie, odbiera nam to zrozumienie tego, dlaczego mimo tego, że zrobiliśmy wszystkie kroki tak jak trzeba, to dalej nie jest dobrze. Myślę sobie o takiej konferencji, która odbyła się po tym, jak Microsoft kupił Nokię. I bardzo mnie dotknęło, jak prezes Nokii ze łzami w oczach mówi: zrobiliśmy wszystko dobrze, a i tak przegraliśmy. I myślę sobie o tym w sytuacji, kiedy kończy się semestr, kiedy parę tygodni temu pełen entuzjazmu, pomysłów i zapału zaczynałem działania ze studentami, zaczynałem szkolenia, zaczynałem różnego rodzaju spotkania, grupy. A teraz jest taki czas, gdzie jeszcze się to nie skończyło, ale przychodzi przerwa. Od przyszłego tygodnia planuję już nie pracować, będę głównie myśleć, nie, będę głównie jeść, a potem myśleć. Może skończę kilka książek, które zacząłem dość kompulsywnie w ostatnich tygodniach. I myślę sobie o tym, że to jest taki moment, gdzie mamy okazję, żeby dokonać takiej ostatniej korekty, takiego ostatniego pchnięcia tego tematu, który poruszaliśmy z naszymi uczącymi się, tak żeby oni wyszli albo z takim rozluźnieniem, udało nam się, zaliczyliśmy, skończyliśmy, idziemy dalej, albo z takim ukłuciem, ja dokładnie wiem, czego ja jeszcze powinienem się uczyć, ja dokładnie wiem, co jest jeszcze przede mną. Ja jestem zaciekawiony czymś, mimo tego, że ten przedmiot, te spotkania się kończą, to ja dla swojego uczenia się chcę się zająć jeszcze czymś.
I myślę sobie też o tym, że listopad jest takim długim, ciemnym, ciężkim miesiącem, w którym dopinamy pewne rzeczy, ale też w którym wykonujemy taką właściwą pracę. To jest ten moment, kiedy najbardziej ściskamy, najbardziej przekazujemy to, co jest kluczowe. Grudzień jest takim momentem trochę rozluźnienia, bo tylko tak naprawdę pół z tego grudnia poświęcamy na pracę. I to jest taki moment, kiedy pamiętam, że pracując w szkole to był taki moment, gdzie czułem, że jestem dumny z tego, że nie utonąłem. Że albo tonąłem i wcale nie byłem z tego dumny. I myślę sobie, że ostatnio zaskoczyła mnie taka myśl, że w tym semestrze nie mam tej myśli. Nie czuję, że tonę i w ogóle nie czuję, że muszę jakoś przeciwdziałać tonięciu. I myślę sobie, że jestem dość bezpiecznie na powierzchni. Myślę sobie też o tym, że jest dużo elementów, które to spowodowały. Dlatego, że kiedy stajemy przed zadaniami kończącego się semestru, to jest tak, że ta wspaniała wizja końca sierpnia, początku września, gdzie to wszystko jeszcze musiało się udać, no bo były dobre pomysły, były przeczytane książki, poznane metody, odbyte szkolenia i tak dalej. I to wszystko szło do góry. I w którymś momencie znalazł się też taka okazja, żeby popatrzeć na innych. I wtedy, kiedy patrzymy na innych, widzimy, że trochę nasz układ poznawczy na nas to wymusza, że widzimy siebie jako świetnie radzących sobie w czymś, co jest dla nas ważne. I widzimy tych, którzy sobie nie radzą. Czasem potrzebujemy czuć, myśleć, że idzie nam lepiej niż innym. I nie ma w tym nic ani złego, ani haniebnego. Natomiast gdzieś tam na koniec tego semestru jest takie uczucie, że idzie mi lepiej niż innym, ale jednocześnie nie tak dobrze, jakbym chciał. I pamiętam grudnie, w których miałem takie uczucie, że ja nie jestem w stanie się przebić do tego, jakbym chciał. Nie jestem w stanie z energią, z wiedzą, z umiejętnościami dostać się do tego miejsca, w którym chciałbym być. I w tym roku tego nie mam. I jak się zastanawiam, dlaczego tego nie mam w tym roku, to pojawiają się przede mną takie myśli o tym, że robię to już przez jakiś czas, to w sensie uczenie ludzi.
I bardzo dużo rzeczy się zautomatyzowało. Albo ja je zautomatyzowałem, albo wpadłem na pomysł, których rzeczy naprawdę nie trzeba robić, a które koniecznie muszą być zrobione za każdym razem. Mam trochę lepszą równowagę w tym, jak robiąc te konieczne rzeczy, dalej być sobą. I mam też wrażenie, że ta automatyzacja to jest coś takiego, co przychodzi z tych wielu, wielu semestrów, prób, rozmów, spotkań, szkoleń itd. I dzięki temu wiele rzeczy w tej maszynie się zautomatyzowało. Nie potrzebuję świadomej kontroli, nie potrzebuję tego, żeby strasznie o nie dbać. Ale z drugiej strony też w tej maszynie jest wola. Ona nie działa dlatego, że ktoś ją uruchomił, tylko dlatego, że ja chcę to robić. Ja decyduję i biorę odpowiedzialność. Tak jak ona jest trudna i często nieprzyjemna, to jednak wolę ją i idące z nią poczucie rozwoju i no ale też trudnych rozmów. I kiedy widzę w tym semestrze, że nie mam tego obciążenia, tego poczucia, że nie jestem w stanie się przebić do tego, jak chcę, żeby było, to widzę wsparcie wielu ludzi, którzy wysłuchiwali, którzy pomagali, którzy mówili nie martw się, ale też którzy mówili oj, tak nie rób. Widzę przyjazne okoliczności w miejscu, w którym jestem. No i w końcu widzę entuzjazm i otwartość moich uczących się. Kiedy to wszystko składa się w całość, zaczynam widzieć, że to mechaniczne podejście ma nam dawać taką gwarancję, że niezależnie od tego, co czujesz, w jakim jesteś momencie w swoim życiu, w jakim momencie w życiu są twoi uczący się, to jeżeli zastosujesz pewnego rodzaju procedury, no to edukacja się odbędzie. Oni się nauczą tego, co mają się nauczyć, ty zrealizujesz swoje zadania i pójdziesz na święta generalnie z zadowoleniem. Natomiast problem jest taki, że to uczucie, jestem trochę lepszy od niektórych, ale cały czas nie tak dobry, jakbym chciał, nie jest wpisane w ten mechanizm. Nie ma w nim miejsca na to rozważanie o tym, co mnie zatrzymuje, jak przyspieszyć tą maszynę, albo jak ją usprawnić, co zrobić, żeby poza tym, że ja wykonuję swoje zadania, jeszcze czuć, że ja się rozwijam, że ja robię coś, co jest ważne, że ja coś zmieniam.
W tą maszynę, która automatyzuje się na podstawie spotkań z ludźmi, na podstawie ćwiczenia i powtarzania pewnych rzeczy. Ta maszyna automatyzuje się pod wpływem tego, co jest z zewnątrz, bo automatyzujemy to, co jest daleko od nas. Nie automatyzujemy siebie, swojej tożsamości, tego, kim jesteśmy, tego, kim chcemy być dla naszych uczących się. Automatyzujemy procedury. To, w jaki sposób wystawiamy oceny, to, w jaki sposób zbieramy pracę, to, w jaki sposób się spotykamy teraz, kiedy spotykamy się online i tak dalej, i tak dalej. To wszystko ulega automatyzacji i niby jest nam łatwiej, ale nie automatyzujemy tego, jak nam jest. Nie automatyzujemy uczuć, nie automatyzujemy motywacji. Więc ta maszyna sobie idzie. I my, jako ludzie, którzy wykonują swój zawód, jesteśmy albo ciągnięci przez tą maszynę i to powoduje, że dochodzimy do końca grudnia, do końca semestru i wszystko jest zrobione, ale czujemy się, jakby ktoś nas przeciągnął za maszyną kroczącą po ziemi i po błocie, i po gruzie. Albo jest tak, że siedzimy na tej maszynie i jesteśmy skupieni na niej. Jesteśmy cały czas w procesie poprawiania, doskonalenia takich niekończących się kaizenów w tej linii produkcyjnej. Aż wreszcie jesteśmy przed tą maszyną i ona, krocząc, dochodzi do tego, co my wymyśliliśmy, co my poczuliśmy, co my odkryliśmy. I znów myślę sobie, że te trzy miejsca jako wyznacznik tego, co maszyna ma robić, jako operator utrzymania ruchu i jako ktoś, kogo ta maszyna ciągnie. Nie ma tutaj dobrego wyboru. To nie jest tak, że musisz być przed i cały czas musisz być swoim własnym liderem i przewodzić swojemu warsztatowi pracy. To też nie jest tak, że ciągle musisz poprawiać, szkolić się, uczyć i doskonalić i czytać i tak dalej, bo w którymś momencie stracimy kontakt z kierunkiem. Maszyna swoje, a my dla tej maszyny. Aż w końcu są takie momenty, gdzie po prostu jesteśmy zmęczeni. I dobrze jest się oprzeć na tym, co już zostało wypracowane. Iść na zajęcia z myślą, zrobię to, co wiem, że działa. Zadam im pytanie, potem poproszę ich, żeby podyskutowali i potem zbiorę tą dyskusję, bo to jest tyle, na ile mnie dzisiaj stać.
I dzięki temu ta maszyna może nie ciągnie nas, ale jest takim zapasowym źródłem działania. No i w końcu ten moment, który za niedługo przyjdzie, kiedy będzie można usiąść i jeść i czasem z tego przejedzenia o czymś pomyśleć. Myślę sobie, że to jest moment, kiedy trzeba maszynę zatrzymać. Kiedy trzeba dać sobie możliwość niebycia w twórczym procesie, niebycia w zmianie, niebycia w doskonaleniu, niebycia w przewodzeniu. Ta maszyna zostaje w zakładzie, a my idziemy do domu. I wiem, że jeszcze przede mną cały tydzień zajęć. I wiem, że będę potrzebował energii, która płynie z tego wytworzonego warsztatu. I wiem też, że i ja, i moi uczący się jesteśmy teraz w takim momencie, gdzie zwalniamy. I to zwolnienie wcale nie powoduje, że my się uczymy mniej, ale uczymy się inaczej. Uczymy się coraz bardziej w towarzystwie myśli o pierogach, o pomarańczach z goździkami, o rozmowach z rodziną, której dawno nie widzieliśmy, albo o tym, jak się zobaczyć z rodziną, z którą się fizycznie nie zobaczymy. I w tym wszystkim towarzyszy nam maszyna, która ma nas rozwijać. I na najbliższy czas trzeba będzie ten metodyczny, formalny rozwój zostawić. I nic złego się nie stanie. A mam nadzieję, że jeśli nie oderwiemy się, tylko zrobimy to świadomie, powoli, wyciszymy i wyłączymy ten systematyczny rozwój, to będzie nam łatwiej do niego wrócić. Bo jeżeli zarwiemy, to uruchomienie tego całego procesu będzie trudniejsze. I mam też ogromną nadzieję, że te święta pozwolą doświadczyć, pomyśleć, poczuć coś, czego nie da się poczuć wtedy, kiedy jest się dookoła maszyny, albo za nią, albo na niej, albo przed nią, że uda się znaleźć nową perspektywę, której w codziennym funkcjonowaniu po prostu nie widać.
I mam też nadzieję, że to nagrywanie tych filmów, bycie w takim procesie twórczym nie tylko dla studentów, ale też takim otwartym dla przechodniów, że uda mi się do tego wrócić, bo to jest wymagające, to jest trudne, ale też daje mi to dużo radości i zapału. Wesołych świąt. Do zobaczenia.